Clic. Wow. Ça tue, ça blesse, ça flingue. Aïe, aïe, aïe. Wow. Gazo. Clic. Wow.
Cześć kładowi wariaci. Dzisiaj do zaprezentowania mam super kładzika marki oczywiście Beretta z bardzo dobrej fabryki E G L. Jeśli ktoś lubi ośki, uważam, że jest to oferta najlepsza, jaką mógłby sobie wymarzyć, bo ten kład nowy kosztuje jedyne dwanaście tysięcy pięćset złotych. Zajrzyjmy trochę głębiej. Zacznijmy może od samego początku. Piękne aluminiowe felgi z bardzo fajnym bieżnikiem, grubym. Z tyłu mamy grubaśny łańcuch. Oczywiście mimośrodowy naciąg łańcucha. Amortyzator olejowy z regulacją twardości. Piękny basowy wydech. Zaraz go włączymy, zobaczymy, jak brzmi. E, silnik oczywiście Eagle Motor, e, sto siedem, o oznaczeniu sto siedemdziesiąt dwa F M M, mm, dwadzieścia osiem koni mocy, chłodzony, e, cieczą. Tu mamy chłodnicę. Przednie amortyzatory też olejowe, też z regulacją, jak widać tutaj gwinciki są, z regulacją twardości. Wszędzie oczywiście pełno kalamitek, jak i na sworzniach, jak i na tulejach. Cztery razy hamulce tarczowe. Dodatkowo mamy stalowe podłogi. Kładzik się mega fajnie prezentuje, bardzo ładna okleina. Mad Max dwieście pięćdziesiąt. Jest naprawdę super. Zapalimy go. Wyświetlacz biegów. Czterostopniowa skrzynia biegów z biegiem wstecznym oczywiście. Sanie już mamy tutaj przy kierownicy. Jak to Beretta pali na strzała.
Three, two, one, let's go!